Witam, witam moje kochane. Z Wami Lena na kanale Zrobiono Ręcznie O L M. I rękami potrafimy zrobić dużo, dużo różnych ciekawych rzeczy. Dzisiaj nabrałam ochoty coś zrobić ładnego i proponuję Wam udekorować zwykły słoik po kawie. Akurat mi się zwolnił jeden, więc wzięłam i zaczynałam, zaczęłam go robić. Jakie manipulacje, jakie dekoracje zrobię za chwilę, zobaczycie. Ale gdy zaczynam, to nigdy nie wiem, co z tego wyjdzie, tak jak zwykle. Robię z tego, co mam pod ręką. No i tym razem pod ręką znalazł się mi akurat ten słoik od kawy. A co z nim zrobię? Tradycyjnie. Zaczynamy, zaczynamy, zaczynamy. Pierwsze muszę go okleić, żeby w ogóle cokolwiek później zrobić. Ponieważ szkło jest bardzo ciężko zafarbować na kolor, to postanowiłam, że okleję go papierem kuchennym i to robię. Kiedy papier już wyschnie, mało to, że pojawi się ładna struktura, nie jest gładka. I o to mi chodzi, bo w dekoracji bardzo istotne, kiedy nakładamy różne kolory, żeby można było coś pobrudzić złotem, zrobić dekorację. Wszystko zależy od Was, co chcecie. Słoik mój już wysechł i teraz znalazłam ładną farbę, taką fiolet, fiolet trochę z brokatem, popłyskuje ładny, nie mam innych, mam owszem akrylowe, ale nie za dużo, więc postanowiłam, że zrobię z fioletem. I po wyschnięciu tego słoika pofarbowałam dół tą fioletową farbką. Farbkę oczywiście za każdym razem, jeżeli coś robimy, powinna wyschnąć. Teraz farba już wyschła i patrzę, jakie mam jeszcze farby, pasty do dekoracji. Mam ich kilka, ale wybrałam białą strukturalną i tą białą strukturalną Pastą chcę pokryć górną część tego słoika, ponieważ mimo to, że okleiłam, jeszcze prześwituje tam szkło miejscami i dlatego pokryłam górną część białą pastą strukturalną. Wtedy ładnie, ładnie wszystkie te braki, które tam były, wszystkie mi zakryły. Zrobiłam to dwa razy, żeby, żeby po prostu było w takiej kondycji, którą chcę. Słoik już jest gotowy do dekoracji. Tak jak widzicie, dół jest fioletowy z brokatem, góra jest biała, słoik jest suchy. No i zaczynamy dekorować. Ale żeby go udekorować, postanowiłam, że wykorzystam masę, masę perlową, yy, raczej nie perlową, to jest mm, nie glina, to jest yy, masa porcelanowa. Co prawda jest trochę stara, długo leżała i musiałam się napracować, żeby ją rozgnieść ładnie i przeszykować do robienia tych moich dekoracji. No ale ja mam czas, nigdzie nie spieszę i sprawia mi to przyjemność. Więc wyciągnęłam tą masę i zaczęłam robić elementy do dekoracji. Pokazuję Wam teraz, jak zrobić różyczki. Małe różyczki do dekoracji tego słoika. No jest trochę roboty, co prawda, no ale najważniejsze, że efekt będzie ładny. I tutaj zaczynam kręcić małe różyczki. Pokazuję Wam jedną, jak zrobić, a dalej już pójdzie szybciutko, ponieważ zrobiłam ich nie jedną, tylko kilka i to w różnych kształtach, ponieważ lubię, kiedy te ozdoby, które wykorzystuję do dekoracji słoika, różne i niepowtarzalne. Więc różyczki nie muszą być jednakowe, robicie takie, jak Wam pasuje. No i tutaj pokazuję dokładnie, jak robię środek. To jest rozgnieciony, płaski taki płatek, który zwijam w rulonik i później ten rulonik okładam płatkami, które też rozgniatam i przyklejam jeden po drugim, jeden po drugim dookoła tego środka, który zwałkowałam przed chwilą. I wobec tego wychodzi bardzo ładna różyczka.
Oczywiście, kiedy już będą zrobione wszystkie, no to idą u mnie na grzejnik, bo będą schły może dzień, nie wiem, no w każdym bądź razie do rana na pewno musimy to zostawić, ponieważ ta masa porcelanowa, ona musi wyschnąć. No i jak już różyczki ukształtujemy, wykleimy tą ilość, którą chcemy mieć, to wszystkie te kwiatuszki, wszystkie elementy pójdą na grzejnik do wyschnięcia. Tutaj jeszcze pokazuję małe kulki, widzicie. Zrobiłam takie drobniutkie kulki, będą mi potrzebne później do dekoracji innego kwiatka, który też zrobię, za chwilę pokażę, jak to robię, ale te ku-, ku-, kulki już zrobione, tutaj leżą u mnie na tej kartce. Nie pokazywałam, jak robię te ku-, ku-, kuleczki, no ale to już trochę lekka przesada, chyba kulkę zrobi każdy. Nawet dziecko, które weźmie na dłoń kawałeczek gliny albo masy, uklei taką kulkę. Więc zrobiłam ich też kilka do dekoracji później środka moich następnych kwiatuszków. No i teraz zajmuję się właśnie tymi różeczkami, które chcę zrobić. Yy, pięć w sumie. I y, oczywiście zrobię jeszcze y, listki, zrobię jeszcze inne kwiatki, żeby zrobić całą kompozycję na, na tym słoiku. Dziewczyny, generalnie możemy dekorować tak, jak Wam się podoba i z tego, co macie. Jeżeli nie macie gliny, to można ją bardzo łatwo, e, tą masą porcelanową e, zrobić. Do tego wykorzystuje się jeden do jednego biały klej i mączka ziemniaczana. A żeby ładnie to się kleiło, to trzeba dodać pięć gram proporcji sto gram kleju, sto gram mączki ziemniaczanej i pięć gram mydła do, do mycia rąk, szamponu, co macie. To potrzebne dlatego, żeby ładnie ugnieść, żeby to się nie brudziło, nie kleiło do rąk. Więc robiąc taką masę, macie tą masę, którą już mam gotową. Nic nie ma, nic trudnego. I teraz różyczki już skończyłam, pięć, tak jak widzicie, i postanowiłam, że zrobię listki zielonej masy. Dlatego wykorzystałam farbę akrylową żeby pofarbować tą ilość masy, którą potrzebuję do zrobienia takich listków. Jest zielony, lekko zielony, bo później i tak będę to farbować, malować, tak jak każdą dekorację, ale jest zielony i tu pokazuję, jak zrobić listki, bo wykorzystuję wszystko, co jest pod ręką. Można zrobić y, takie kształty, które odbijają nam kształt list, listka, ale ja tutaj na, na, na skróty wzięłam po prostu y, jakiś drucik i sobie na, nagniotła na tej masie y, te wkliknięcia, tak jak listek wygląda, po prostu te żyłki normalny, normalnym drucikiem i zrobiłam kształt tego listka, tak jak Wam pokazuję. Też zrobię ich kilka, więc już jestem w trakcie, robię te listeczki, to jest kolejne listki do różyczek, które wykorzystam do swojej dekoracji. I teraz, ponieważ robiłam listki, widzicie teraz na, na, tym, na tej pokrywce, listki takie same, tylko białe, maleńkie. I z tych właśnie maleńkich listków zrobię też białe kwiatuszki. Właśnie teraz pokazuję, jak to robię. Biorę świeżą masę, rozgniatam małą kuleczkę. Muszę posmarować ją klejem, ponieważ teraz będziemy układać tutaj kwiatek na, na tej kulce. I y, za chwilę klej ten biały, on uniwersalny, do wszystkiego go wykorzystuję i do robienia właśnie tej masy porcelanowej i do przyklejania tych ozdóbek. Wykorzystuje się wszystko, wszędzie. I teraz właśnie biorę te małe listeczki, które już wyschły razem z różyczkami, schły mi do rana, dziewczyny. W sumie całą noc, ponieważ grzejnik akurat ciepły, no dlatego mi wyschło dosyć szybko. I teraz zrobię na tym, na tej kulce, którą rozgniotłam, posmarowałam klejem, formuję kolejny kwiatek, który ma inny kształt. Ma pięć listków i w środek dokleję właśnie te drobne kuleczki, które y, widzicie na pewno na, na tej pokrywce i o których wspominałam na początku, potrzebne mi do dekoracji środka tego właśnie kwiatuszka. No i zobaczcie, jaki fajny, fajny, prosty, łatwy kwiatuszek, ale że te każdy listek jest tam ugnieciony, ma jakąś strukturę, nie jest gładki, każdy listeczek zrobiony osobno, to wygląda ten kwiatek dosyć, dosyć ładnie. No a jak już wkleimy do środeczka te kulki i pobarwimy na końcu już, to będzie wyglądać całkiem ładnie i ciekawe. Czyli teraz robimy kolejny kwiatek, którym też ozdobię ten słoik od kawy i takich kwiatków zrobię trzy. Czyli zrobiłam piętnaście tych y, małych, takich powiedzmy y, listków, z których sformuję trzy takie większe kwiatki i do tego różyczki. No oczywiście Wy możecie robić, jeżeli już zaczniecie, podejmiecie się robienia takiego, y, takiej dekoracji, to Wy możecie zrobić dokładnie tyle, ile chcecie. Y, więc zależy to od Waszej chęci. Nigdy nie wiecie, jak dużo chcecie, możecie zrobić więcej. Jeżeli Wam zostanie, to możemy wykorzystać to przecież w innych projektach, nic nie szkodzi. No ale ja tak myślałam, że słoik jest nie za duży, więc zupełnie mi wystarczy, więc zrobiłam pięć różyczek i trzy te większe kwiatuszki. I teraz po wyschnięciu wszystkich elementów, różyczki już też suche, teraz pofarbuję te różyczki i pofarbuję je delikatnym sposobem, suchą, suchą farbką kredową, których mam cały komplet. Wykorzystałam różne: czerwony, żółty, pomarańczowy i dlatego widzicie, jak wyglądają pięknie te różyczki. Nie są jednokolorowe, tylko nabrały ładnych, pięknych barw i wyglądają naturalnie, przecudnie. No cóż, odkładamy teraz wszystkie te kwiatuszki i zaczynamy generalnie dekorację samego słoika. Ja mam różne, różniste y, naklejki do robienia dekupażu, do robienia dekoracji, do robienia y, widokówek, bo też robiłam dużo karteczek świątecznych, więc mam takich naklejek dużo, wybrałam właśnie tutaj kilka i teraz zaczynam naklejać na ten słoiczek. Jeżeli nie macie, dziewczyny, takiego czego, to nic nie szkodzi. Na pewno macie serwetki w domu z jakimś wzorem.
I tak jak decoupage się robi, rozwarstwiamy serwetkę, bierzemy tą górną część, tą cienką z wzorem, którym chcemy, wycinamy bądź wyrywamy ten fragment i naklejamy go na słoiku. Ja mam gotowe karteczki, więc nakleiłam te wzorki. Zróbcie jak Wam pasuje. Jest to proste. I kiedy już tą, ten obrazek nakleicie bądź serwetkę, to na wierzchu też musicie tym białym klejem jeszcze raz przykleić, żeby to się zrobiło po prostu jakby w, w całości wszystko, żeby tych krajów nie było widać, ładnie to wszystko wtopi się w waszą dekorację, będzie wyglądało cudownie. Teraz znalazłam, mam taką siatkę do robienia wiązanek z kwiatów. A że wykorzystuję to dosyć często w robieniu w swoich aplikacjach, aplikacji na materiałach, na spódniczkach, na sukienkach, też to wykorzystuję czasami. Mam tego trochę. No to postanowiłam, że wykorzystam tą siatkę do dekoracji też swojego słoika. I teraz nakleiłam dwie części i tak jak widzicie, za każdym razem muszę ładnie wszystko wysuszyć. I kontynuujemy dalej. Po wyschnięciu krok po kroku nakładamy kolejne elementy tam, gdzie chcemy. Ja postanowiłam, że zastosowałam właśnie jutę do górnej części tutaj, owinęłam tu ten słoik, a na dole wykorzystałam z każdej stronie po małym kawałeczku właśnie tej siatki z juty, która tworzy iluzję takiego płocika wiejskiego, za którym będą rosły kwiatki, które za chwilę będziemy naklejać i dekorować nasz słoiczek. Ja generalnie bardzo lubię jutę wykorzystywać w, w dekorach różnych. Pięknie wygląda i daje, nadaje oczywiście zaraz klimat boho, taki trochę wiejski i pięknie wygląda w dekoracjach, dlatego ci, kto, którzy zajmują się tworzeniem wiązanek ładnych i dekoracją e, bukietów, kwiatów, to też na pewno wykorzystują to nieraz. No i teraz pokazuję Wam, zaczynam właśnie dekorację e, tych wszystkich porcelanowych kwiatuszków, listków, elementów, które zrobiłam.
Zaczynam to przyklejać na klej do mojego słoika. I dobrze, że właśnie przykleiłam, przykleiłam też tą jutę, tą siatkę, bo na tej siateczce bardzo fajnie się trzymają moje elementy. No i kontynuuję, przyklejam, robię kompozycję, jak, jaką uważam. Wy możecie zrobić inaczej, możecie wykorzystać, jeżeli nie chcecie robić z porcelany albo z gliny polimerowej takie elementy, to możecie wykorzystać suche kwiaty, możecie wykorzystać gotowe kwiaty, gdzieś tam kawałki zepsutych listki, różne elementy, jakie chcecie. Ja tak zawsze mówię, że pokazuję strategię, jaką możemy zastosować do dekoracji, bądź powtórzyć krok po kroku, tak jak robię. Kto lubi, kto ma czas, to może zrobić dokładnie taką bardziej skomplikowaną dekorację. Ale nie musicie. Nawet jak tylko przykleicie dwa kawałki juty i, i gdzieś kokardkę zrobicie albo z koronki tasiemkę, to i tak będzie pięknie. A poza tym możecie zrobić nie tylko słoik, bo ja teraz wazonik robię. Dziewczyny, możecie w tym sposobem udekorować wszystko, co chcecie. Może być to świecznik, może być to, nie wiem, wazonik, może być to po prostu jakiś półmisek do, do położenia owoca na przykład. Tylko pamiętajcie, że porcelana jest krucha i te wszystkie elementy, które tutaj naklejamy, oczywiście trzeba do nich podchodzić ostrożnie, delikatnie, ponieważ tak jak każda porcelana i glina, no może się pociaskać. Dlatego uważamy, z szacunkiem podchodzimy do swoich prac i wszystko będzie w porządku. Poza tym nie musimy w tym ziemniaków tłuc, tylko jeżeli robimy to do dekoracji, gdzieś do postawiania, to może stać i cieszyć, cieszyć nasze serce i nasze oko. No a teraz właśnie zaczynam, już wyciągnęłam tutaj farbki, różne, różniste jakie mam i zaczynam farbować, malować, dekorować. Farbki mam akrylowe, zwykłe, zwyczajne. I teraz chcę ścieniować też te listki, które są takiego jasnego, zielonego koloru i ładnie, no już nie muszę się mocno napracować, ale jak dokładam kilka kolorów, to wygląda to pięknie. Stosuję właśnie kilku, kilka rodzajów zieleni, żółtej, no i szarość, bo chcę właśnie, żeby w tych rówkach też był szary kolor, więc dekoruję teraz te, te elementy. I za każdym razem, jak już wyschnie, dokładam, dokładam. Jeżeli uważam, że trzeba coś dołożyć, to robię to kilkakrotnie. I teraz pokazuję Wam, mam taką masę perłową. To są błyszczące perlamutry. I właśnie te białe kwiaty, które chcę, żeby zostały białe, chcę tylko tą masą perlową udekorować. Kiedy wyschnie, będzie ładnie popłyskiwać, pięknie. No i, i każdy ten kwiatuszek, mam ich trzy, chcę tą masą pobarwić. Już inaczej wygląda, od razu pięknie. No i kontynuujemy. Dziewczyny, ja na swoim kanale, tak jak wiecie, robię różne rzeczy ręcznie. Nie tylko odzież. Lubię robić arcydzieła. To są artystyczne, artystyczne sprawy, które wkładam swoje serce i swoją duszę, swoje umiejętności. Lubię to robić i namawiam też innych do wypróbowania swoich umiejętności, ponieważ czasami nawet nie wiemy, co potrafimy zrobić. Więc tak jak byłam dzieckiem i wszędzie mnie było pewno, chodziłam nie do jednej sekcji, a chyba do, do, do nie wiem, do trzy albo cztery na raz, to <laughs> moi rodzice zawsze, e, mama mi mówiła, dobra córka, bo nigdy nie wiesz, co ci w głowie szczeli, więc rób. Chcesz, to rób. Więc chodziłam w różne sekcje i uczyłam się różnych rzeczy. Były to i teatralne, i muzyczne, zresztą szkoła muzyczna, ale takie, gdzie rękami coś tam się robiło, to też. Szycia, podstawy, no to też nauczyli, pamiętam mnie w tej sekcji fartuszek szyliśmy, no to ja uszyłam też i jakieś tam ładne guziczki przeszyłam, bardzo się cieszyłam, <laughs> że ten pierwszy far, nie wiem, chodziłam do trzeciej klasy chyba chodziłam, ale już próbowałam coś tam robić, no ale później fartuszek to było mi za mało i ja pamiętam u taty y, Wyciągnęłam gdzieś tam krawat, pocięłam ten, to już byłam starsza, co prawda, pocięłam ten krawat na kawałki, te kawałki przeszyłam na swoją sukienkę. Tata kiedyś zaczął szukać tego krawata, a krawata nie ma, on już naszyty na mojej sukience i pięknie wyglądało. No, darował mi oczywiście, także robiłam takie numery. No i teraz, dziewczyny, zobaczcie, wykorzystałam też inne naklejki, które miałam. Wykorzystałam motyle, które też miałam do naklejania i już teraz mam ulokowane ich w tych miejscach, gdzie chciałam, na tej siatce, na przodzie trochę. Słoik generalnie jest skończony. No i żeby to wszystko utrwalić, żeby to ładnie nam się trzymało, to musimy oczywiście pokryć cały słoik lakierem. Ja mam lakier akrylowy, on jest bezbarwny oczywiście, tylko że jest właśnie z takim połyskiem, a jest zupełnie matowy. Ja mam właśnie taki y, matowy, nie będzie za mocno pobłyskiwał, no ale to zależy, co macie pod ręką. Jeżeli nie macie czegoś takiego, to też od razu podpowiadam. Słuchajcie, bardzo często wykorzystuję lakier do włosów. Mało to, że będzie pobłyskiwać, to on wszystko nam ładnie przyklei, tylko podstawa, musicie ga, musicie go bardzo dobrze wysuszyć. Nawet jak zrobicie to kilkakrotnie, to musicie go za każdym razem wysuszyć. No i ostatni już tutaj e, czynność, suszę cały słoik i, i nasza dekoracja jest gotowa. Tutaj pokazuję Wam już w całości wazonik, który zrobiłam dzisiaj. Cieszę się, że mi się udało, nic mi się nie pociaskało, bo czasami się zdarza, coś tam upadnie czy się złamie. No wszystko poszło zgodnie z planem. Udekorowałam właśnie ten, ten słoik od kawy, bo kawa mi się dzisiaj skończyła, muszę nową wyciągnąć. I wykorzystałam ten słoiczek do zrobienia pięknej dekoracji, którą też Wam pokazuję, co można zrobić, jak można zrobić i jeżeli macie ochotę, to zrobicie to samo. Oglądajcie, delektujcie się, a ja, dziewczyny, bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Namawiam wam, namawiam Was do zrobienia czegoś przyjemnego dla siebie, bo twórczość sprawia nam radość i robi nas szczęśliwymi. Życzę Wam dużo, dużo szczęścia i do zobaczenia w następnych wideo.